Witam Państwa bardzo serdecznie w niedzielne popołudnie i zapraszam na dalszą część programu. Przede mną miała z Państwem przyjemność rozmawiać znakomita tarocistka Satis. Ja zapraszam na dalszą część programu do godziny piętnastej. Czekam na Państwa pytania, es em esy, telefony. Chciałabym dzisiaj kontynuować opowieść o znakach, jakie płyną do nas z uniwersum. Ja we wcześniejszym spotkaniu z Państwem mówiłam o różnych symbolach, które przychodzą do nas w różnych sytuacjach życiowych. Obiecałam również, że zajmę się takim tematem, który bardzo blisko związany jest z sygnałami i znakami anielskimi. Miałam bardzo miłe telefony po programie i miałam okazję z Państwem porozmawiać na temat aniołów i kart anielskich, którymi również się zajmuję, ale głównie posługuję się kartami tarota i kartami runicznymi. Dzisiejszy dzień. Piękna pogoda, słonecznie, bardzo upalnie. Mam nadzieję, że Państwo też skorzystają z tej energii słońca, którą reprezentuje dzisiaj nam runa Sowilo. Nie jest to przypadek. Dzisiaj jest szesnastego czerwca. Runa Sowilo, runa Sowilo jest oznaczona liczbą szesnaście. Jest to energia połączona runy Fehu i runy Kenaz. Jest to bardzo silna energia. Także Państwo ci, którzy mają troszeczkę problemy, może z krążeniem, może troszeczkę z sercem, dzisiaj mogą się czuć troszeczkę zmęczeni. Dlatego też warto jest rozsądnie korzystać z takiej aury jak dzisiaj. Ale chciałam Państwu opowiedzieć o symbolach anielskich, a konkretnie o liczbach anielskich. Ja zapraszam tutaj do kontaktowania się ze mną. Możecie Państwo zadzwonić do studia, wybierając numer siedemset osiem pięćset osiemdziesiąt osiem czterysta czterdzieści cztery, ale również mogą Państwo skorzystać z zadania pytania es em esem, wpisując w treści W O W, pisząc swoje imię i datę urodzenia i bardzo konkretnie postawione pytanie. I proszę takiego es em esa przysłać na numer siedemdziesiąt trzy czterdzieści siedem. No właśnie, drodzy Państwo, liczby anielskie. Co to takiego jest i do czego to może nam służyć i jak możemy z tego korzystać? Symbole czy znaki Symbole i znaki, które dostajemy z nieba, najczęściej kojarzą nam się z energią anielską. Pamiętajmy jednak, że jeśli nie przywołujemy konkretnego archanioła lub anioła jego imieniem, pamiętajmy o tym, że dobrze jest zaznaczyć, że prosimy o wsparcie najwyższe i najczystsze siły świetliste, ponieważ, jak Państwo wiecie, anioły nie tylko są pozytywne. Także o tym też musimy pamiętać. Ale jak to jest z tymi naszymi anielskimi istotami najwyższymi i świetlistymi? One bardzo często przynoszą nam w postaciach różnych sygnałów znaki, informacje dotyczące czy naszych myśli, samopoczucia, ewentualnie wydarzeń, które zawarte, te symbole zawarte mają bardzo głębokie przesłanie. Jest wiele znaków, które anioły mogą wysyłać do nas. Może to być zapach, zapach kwiatów, może to być dźwięk, ale również może to być błysk światła. Najczęściej jest to taki błysk, który wydaje nam się, że coś mignęło, ale, ale to się nie powtarza. Także musimy być bardzo, bardzo uważni, tak jak w życiu, żeby pewne sygnały odebrać. Chciałabym konkretnie dzisiaj skupić się na tym, ponieważ obiecałam e, tym osobom, które wcześniej mnie oglądały, e, opowiedzieć i przekazać konkretne informacje, jak odczytywać takie sygnały od naszych opiekunów czy mistrzów duchowych, jak odczytywać takie, takie informacje. Przede wszystkim, gdzie one mogą się pojawić, w jaki sposób. I tutaj pierwszy, który taki sygnał, proszę Państwa, to jest przede wszystkim sekwencja numeryczna. Jeśli Państwo dobrze znają numer tu na wizję, to też jest takie przesłanie anielskie, które zawarte jest w liczbach czterysta czterdzieści cztery. Ja powiem szczerze, że na początku nie pomyślałam o tym, że, że to też jest specjalna informacja, która jest zawarta od naszych um, opiekunów, ale przypomniała mi się ta liczba, kiedy miałam takie niezbyt przyjemne wydarzenie. Otóż e, dawno temu otrzymałam telefon, w którym ktoś w bardzo prosty i otwarty sposób ostrzegł mnie Może nie tyle ostrzegł, co, co po prostu spowodował, że chciał spowodować, że ja czegoś mogę się obawiać. I w momencie, kiedy, i to było w czasie drogi, ja jechałam po prostu do pracy. I w momencie, kiedy patrzyłam w okno i rozglądałam się, zobaczyłam bardzo wyraźne trzy cyfry. I było to też właśnie czterysta czterdzieści cztery. I co takiego aniołowie chcieli przekazać? Ja Państwu tutaj przeczytam, jaki, jaka jest, jaki jest sens takiego przekazu. Tu są aniołowie. Znajdują się wszędzie wokół Ciebie. Liczne niebiańskie istoty w pełni Cię kochają, wspierają i prowadzą. Nie masz się czego obawiać. I ta sekwencja dotyczy również naszego telefonu na wizję. Uśmiecham się, ponieważ spotkanie z, na wizji z osobami, które doradzają, które są otwarte, które kierują się przede wszystkim empatią, uczciwością i szczerością, mają taką możliwość, żeby poprzez taki numer z Państwem rozmawiać. I mamy tutaj jasne przesłanie, że nie musicie się Państwo niczego obawiać, żeby zadawać pytania, żeby kontaktować się z osobami, które posługują się różnymi narzędziami i różny, różnymi zdolnościami. Także serdecznie Państwa zapraszam. Jeśli Państwo macie pytania, nie bójcie się, pytajcie. Otrzymacie wskazówki, otrzymacie dobrą radę. Na pewno będzie to płynęło nie tylko prosto z serca, ale również poprzez informacje z góry. Czyli mamy taki numer, który właśnie widzicie Państwo na dole ekranu, siedemset osiem pięćset osiemdziesiąt osiem czterysta czterdzieści cztery. Nie bójcie się, jesteście w dobrych rękach, przy w dobrej energii. Możecie śmiało pytać o Wasze sprawy, o Wasze troski. Możecie zobaczyć, w jaki sposób, jakie informacje dostaniecie z góry. Także serdecznie zapraszam. Ale cóż jeszcze możemy odczytywać jako taki znak anielski, jeśli chodzi o liczby? Tak jak już wspomniałam, numer domu, mamy też numer telefonu. Ale jadąc w podróży, będąc w podróży, mamy też tablice rejestracyjne, które bardzo często układają się w sekwencje albo liczb podwójnych, albo potrójnych. Może to też być sekwencja liczb jeden, dwa, trzy, cztery. To jest również bardzo ważna informacja. Ja w Państwu oczywiście tutaj będę chciała przekazać podstawowe znaczenie każdej cyfry, Jeśli będą Państwo chcieli i będą mieli takie życzenie, żeby sobie zanotować, tak dla siebie, według siebie, jak Państwo to odczuwacie, to co, co Wam przekażę, żebyście mieli taki podręcznik, tak? Taką, taką ściągaweczkę. Cóż takiego dziś po drodze mogło przyjść do mnie? Jaką informację aniołowie mi przekazują? Te informacje otrzymała osoba, która pracowała z energiami anielskimi, najwyższymi i świetlistymi, poprzez medytację. Ona otrzymała je jako klucz do informacji, które są przesłaniem z samej góry. Czyli mamy tutaj pewność, że jesteśmy cały czas otaczani opieką. No właśnie, często jest tak, że zastanawiamy się, czy faktycznie są przy nas anioły, czy jakie one są, ilu ich jest. Mamy czasami wątpliwości, nawet jeśli otrzymujemy informacje, faktycznie są, widzę, tak, można powiedzieć, są, możemy sprawdzić, ale nadal mamy jakąś wątpliwość. To, drodzy moi kochani, rozglądajcie się wokół siebie. Takie informacje, sygnały, że one są i potwierdzenie na pewno otrzymacie. Ja jeszcze tutaj e, oglądałam sobie te wszystkie przesłania, które, które anioły mają do nas. One są bardzo różnorodne. One dotyczą zarówno naszej opieki, ale również sytuacji, czy emocjonalnej, czy sytuacji zawodowej, finansowej, czy związanej z naszą drogą życiową. Także tutaj jak najbardziej mamy także informacje o tym, co w naszym życiu dzieje się i w jaki sposób. Bardzo często anioły starają się nam przekazać ważny impuls, może taki, żeby pójść do przodu, albo taki, żeby odpuścić wszelkie troski, żeby zaufać temu, że nad nami czuwa boska miłość. Moi kochani, zanim y, będziemy mieli kolejną przerwę, chciałabym jeszcze powiedzieć, że możecie pomyśleć i zadać również pytanie takie. Dzisiaj mamy niedzielę, jest to taki dzień, kiedy jesteśmy spokojni, wypoczywamy i przychodzą różne refleksje. Jeśli macie jakieś pytanie dotyczące jakiegoś znaku czy jakiegoś symbolu, który zobaczyliście w, w czasie tygodnia albo coś się pojawia nieustannie, także możecie również o to mnie zapytać. Ja Wam z wielką przyjemnością razem z aniołami odpowiem. Może to być na przykład data, którą macie wyznaczoną na jakieś ważne spotkanie, E, czy to egzamin, czy rozmowa o pracę. I tutaj też mamy informację, ta data też nie jest przypadkowa. Też mamy informację od aniołów, co takiego mogą nam powiedzieć, jak mogą nas wesprzeć, ale tak, także jakiś ważny dzień w waszym życiu. Jaką datę, jaki numer, jaka liczba pojawiła się. Czasami są to liczby, które też mają pewien ciąg numeryczny albo są bardzo, bardzo podobne, tak jak był kiedyś taki moment, kiedy młode pary wybierały dzień ślubu, siódmy, na przykład siódmy, dwa tysiące siódmy. Także tutaj też, ale co jeszcze? Również spójrzcie na ekran, dwunasta dwanaście. Mamy jasny przekaz. Jest to moment taki, kiedy też otrzymujemy przekaz od naszych aniołów, także widzicie, dzieje się po prostu wszystko na bieżąco. Pomyślcie, jeśli macie jakieś pytanie, zachęcam do dzwonienia, do pisania również es em esów, na które będę mogła odpowiedzieć Państwu pod koniec naszego programu. Sprawdźcie również daty ważnych wydarzeń, jakie sytuacje kiedy się wydarzyły, które są dla Was bardzo, bardzo istotne. Z wielką przyjemnością Wam na takie pytania odpowiem. Chciałabym również dzisiaj jeszcze troszkę wspomnieć o runach, ponieważ też runą, symbolem runicznym rozpoczęłam nasze spotkanie. Też chciałabym się odnieść do znaku runicznego, o którym troszkę też opowiem, jeśli chodzi o związek z energią anielską i niebem. I jest to runa Algis. Jej zastosowanie przybliżę Państwu, powiem, w jaki sposób można użyć tej runy, do czego użyć, kiedy użyć i jak. Także serdecznie Państwa zapraszam, proszę przygotować sobie coś do pisania, bo będę tutaj Państwu też rysowała i pisała. I mam nadzieję, że w związku z tą runą będziecie mieli Państwo wiele, wiele pozytywnej energii na nadchodzący tydzień. Ja jeszcze tak e, troszeczkę przed, przed końcem, e, przed reklamami chciałabym zachęcić do telefonowania również do naszych doradców, którzy są obecni w czasie tego programu. Widzicie Państwo, wszystkie numery ukazują się na dolnym pasku, a także wizytówki. Także zapraszam Państwa za chwileczkę na króciutką przerwę i przygotujcie coś do notowania. Będziemy tutaj tworzyć anielską energię.